Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. Pytanie jest, co on do mnie czuje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Trójka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. Wynik, odpowiedź, rada sprawiedliwości. Dołożę kartę. Czwórka buław. Dołożę kartę. Osiem buław. Dołożę kartę. Świat. Na spodzie talii jest karta umiarkowanie i to może być tło czytania. To jest umiarkowanie. Sedno, trójka kielichów. Szczęście, towarzystwo, zabawa, miła komunikacja, widząc ósemkę buław. Fajny seks, radość dzielona z partnerem, spotkania w gronie przyjaciół, duże emocje. To też jest łatwa relacja i wyrafinowanie w miłości, duża intymność. Trójka kielichów pokazuje powierzchowną energię. To też są spotkania dla własnej rozrywki, spotkania dla własnej korzyści. Trójka kielichów nie obiecuje miłości do grobu jeszcze dłużej, ale para cieszy się swoim towarzystwem. Trójka kielichów pokazuje romans, niezobowiązujące spotkania, które są dalekie od życia rodzinnego, od codziennej prozy życia. Partnerzy nie nudzą się, ale mają postawioną granicę. Para postawiła sobie granicę, albo jedna ze strony postawiła nam granicę. Więc jak chcesz stworzyć związek, jak masz postawioną granicę? Kobieta powinna być natchnieniem dla mężczyzny. Musi się jemu podobać z zewnątrz i wewnątrz. On do związku powinien wnieść wartość i wartości. Romantyczne spotkania czy związki zobaczysz tylko na filmach.
Co wychodzi naprzeciw? Trójka buław. To jest takie zatracenie się w marzeniach. Idealizujemy partnera, idealizujemy związek. To też jest brak zaufania, lęk, brak rozwoju, izolacja, depresja, brak planowania wspólnej przyszłości. Trójka buław na tej pozycji jednak pokazuje potencjał pozytywnych zmian. Zachęca do refleksji, do zmiany kierunku działań, do podróży. Powoli zaczynamy widzieć i słyszeć. Teraz jesteśmy w energii trójki buław, czyli porzucamy lęk i planujemy. Po trójce buław jest czwórka buław, więc powoli uwalniamy się od niezręcznej czy niekorzystnej sytuacji. Wynik, odpowiedź, rada, sprawiedliwość, czwórka buław, ósemka buław i świat. Często mamy nadzieję, że związek spowoduje u nas szczęście. Spowoduje nasze szczęście i będziemy szczęśliwi z tą osobą. Czyli dobry związek, dobry partner sprawi, że będziemy szczęśliwi. Nic mylnego. Jeżeli chcemy stworzyć stały związek, dobry związek na dobrych fundamentach, to musimy być szczęśliwą osobą i wejść w związek jako szczęśliwa osoba. Potencjalny partner nie jest od tego, aby cię uszczęśliwiać. Zastanów się, czy byś chciała, chciała partnera, którego musiałabyś uszczęśliwiać i jemu pomagać. Powinnaś dać jemu wsparcie i na tym twoja rola się zakończyła. Kiedy ona daje mu wsparcie i nie pomaga, to związek ma dużą szansę, aby powstał i trwał przez wiele lat i dłużej. On musi być pełnym jabłkiem i ty powinnaś być pełnym jabłkiem. Żadnych połówek jabłka. On powinien postawić na siebie, uwzględniając ciebie. I ty powinnaś postawić na siebie, jego uwzględniając. Zaraz mi powiesz, że on mieszka u ciebie i jego uwzględniasz. A mieszkacie w domu, gdzie na ten dom wspólnie zaciągnęliście kredyt.
Osoba narcystyczna, niedojrzała, lubi się afiszować, lubi się pokazywać, grać kogoś innego niż jest na co dzień. Popularność, a bycie dobrym w tym, co się robi, to są dwie różne rzeczy. Znam wiele popularnych ludzi, którzy kompletnie nie mają nic do pokazania. Nie mają nic ciekawego do pokazania. Nie mają nic ciekawego do zaprezentowania swoją osobą. A mimo to są popularnymi osobami. Osoba, która jest w czymś dobra, to zna swoją wartość i się nie afiszuje. To publiczność ją poszukuje. Często siedzi gdzieś w ukryciu. Jak musi, lub to wynika z jej charakteru pracy, to wyjdzie na scenę i szybko z niej zejdzie. Pytanie jest, co on do mnie czuje? To mówię, że czuję, co czuję. Jest jak jest. Szału nie ma. Widząc kartę Sprawiedliwość i umiarkowanie. Za kartą Sprawiedliwość jest kolejna karta. Czwórka buław, ósemka buław i świat. To znaczy, że pojawiło się oświecenie, pojawiła się prawda, duży rozwój. Teraz to, co powiem, to pewnie dotyczy wąskiej grupy ludzi. Sprawiedliwość pokazuje niestety rozwód, rozstanie. Trzeba postawić na siebie i na swój rozwój osobisty. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.